W Gdowie ruszyła budowa Centrum Rehabilitacyjnego Fundacji Chomik ku Dobremu. Ośrodek powstaje przy ulicy Obrytka. Będzie służył nie tylko podopiecznym fundacji, ale także mieszkańcom okolicznych miejscowości. To ważna inwestycja, bo w związku z rozwojem chorób cywilizacyjnych i starzeniem się społeczeństwa osób potrzebujących rehabilitacji ciągle przybywa.
Nasze centrum przede wszystkim ma wspomagać podopiecznych Fundacji Chomik ku Dobremu w dochodzeniu do sprawności. Wśród nich większość stanowią dzieci. Będzie to miejsce, w którym chcemy zgromadzić najlepszy sprzęt i najbardziej doświadczonych specjalistów służących osobom wymagającym najbardziej troskliwej opieki. Dzięki ośrodkowi poprawi się także dostępność do usług rehabilitacyjnych dla mieszkańców Gdowa i okolic, bo w miarę możliwości będzie ono także otwarte dla wszystkich osób posiadających wskazania medyczne do rehabilitacji.
Realizacja pierwszego etapu budowy do stanu surowego otwartego planowana jest do końca bieżącego roku. Docelowo w ośrodku znajdą się gabinety lekarskie, sala gimnastyczna oraz kilkanaście gabinetów zabiegowych.
Według planów w naszym ośrodku rehabilitacyjnym znajdą się m.in. gabinety światłolecznictwa, leczenia ultradźwiękami, laserem, falą uderzeniową, polem magnetycznym o niskiej częstotliwości oraz krioterapii. Ofertę uzupełnią także gabinety przeznaczone do masażu leczniczego oraz akupunktury.
Fundacja Chomik ku Dobremu pomaga osobom znajdującym się w trudnym położeniu spowodowanym chorobą, niepełnosprawnością lub zdarzeniem losowym. Większość z nich to dzieci. Łącznie w rozmaity sposób fundacja wspiera już ponad 50 podopiecznych i ich rodziny. Są to przede wszystkim mieszkańcy powiatu wielickiego i powiatów sąsiednich.
Jako fundacja nawiązujemy stałe, bliskie relacje z podopiecznymi, lecz również z ich rodzinami. To bardzo ważne, aby miały świadomość, że z problemami dnia codziennego nie mierzą się same. Jednym z najważniejszych obszarów udzielanego przez nas wsparcia jest pomoc w zakresie rehabilitacji domowej, z której regularnie korzysta niemal 30 podopiecznych. I właśnie w odpowiedzi na te potrzeby i ograniczone możliwości pobliskich ośrodków zrodził się pomysł stworzenia własnego centrum rehabilitacji.
Koszt budowy i wyposażenia ośrodka szacowany jest na ponad 9 milionów złotych. Pierwsze stadium inwestycji fundacja planuje pokryć ze środków własnych.
Mamy nadzieję na pomoc darczyńców, ludzi dobrej woli, którzy dostrzegają celowość działania fundacji i budowy ośrodka rehabilitacyjnego w Gdowie. Być może pojawi się także możliwość uzyskania wsparcia ze środków społecznych. Wszelka Wasza pomoc może znacznie skrócić termin realizacji budowy i uruchomienia ośrodka, a wiele wskazuje na to, że będzie on ważny nie tylko dla naszych podopiecznych, lecz także dla wszystkich okolicznych mieszkańców, którzy potrzebują zabiegów rehabilitacyjnych. Wszyscy Państwo możecie włączyć się w budowę ośrodka i możecie być pewni, że każda wpłata zostanie przez nas należycie wykorzystana.
W opisie filmu podajemy dane kontaktowe i numer konta Fundacji Chomik ku Dobremu.